Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj jest to kompletnie nieplanowany story time, który wyniknęło kompletnie z życia. Jak to nagrywam, jest wieczór, bo jest przed godziną dwudziestą. Postaram się Wam to wyrzucić jeszcze dzisiaj na kanał, bo chcę, żeby było utrzymane tak zwane daily, czyli codzienne wrzucanie filmów. Ostatnio stwierdziłam, że chcę się sprawdzić, jak długo dam radę właśnie coś takiego prowadzić i nie chcę, żeby właśnie ta cała sytuacja z wodą spowodowała, że nie uda mi się jednego dnia wstawić filmu. Dlatego też właśnie stwierdziłam, że przy okazji Wam wyjaśnię, dlaczego od dwóch dni nie nagrywam vlogów, co się dzieje, dlaczego dzisiaj ten film jest tak późno, a przy okazji opowiem Wam naprawdę niesamowitą historię, która kosztowała mnie trochę nerwów, ale na szczęście skończyła się dobrze. Jak widzicie, jestem umyta, wykąpana, mam ułożone włosy. Są one jeszcze lekko wilgotne, ale stwierdziłam, że do filmu nie muszę ich katować aż tak bardzo suszarką. Wydaje mi się, że wyglądają dobrze. O dziwo dzisiaj dobrze się ułożyły po myciu, co mnie mega ucieszyło, ale uwierzcie mi, to nie było takie proste, żebym dzisiaj się ogarnęła. Niestety miałam dzisiaj mieć spotkanie w banku, ale słuchajcie, musiałam je odwołać i dopiero na jutro właśnie musiałam przełożyć to spotkanie, a to dlatego, że nie mieliśmy wody. Jak pewnie pamiętacie, w poniedziałek nagrywałam vloga i mówiłam Wam o tym, że mamy jakieś prace w piwnicy, jakieś niby wymiany rur i że do godziny dwunastej miało nie być wody. I okej, ja to wszystko rozumiem, ale już wtedy ta cała sytuacja była dziwna, bo ja wychodzę codziennie z domu i słuchajcie, w weekend nie było żadnego ogłoszenia na klatce. Ogłoszenie pojawiło się w poniedziałek rano. A jeżeli jest to wymiana rur, a nie awaria, to raczej była zaplanowana szybciej, więc to ogłoszenie było naprawdę powieszone na ostatnią chwilę. Ale mówię, dobra, to tylko kilka godzin, nie będziemy się czepiać. Ja się cieszyłam, że umyłam włosy w niedzielę i wszystko było w porządku. Słuchajcie, okazało się, że właśnie w poniedziałek był ten problem i sytuacja była niezbyt fajna, jeżeli mam być szczera. I moja mama musiała iść po wodę butelkową i po prostu wszystko było skomplikowane. Trudno było właśnie z poranną, z wieczorną toaletą, no ale człowiek jakoś jeden dzień przetrwał. Ale było to bardzo niepokojące, ponieważ w poniedziałek wieczór dalej wody nie było. Mówimy, dobra, może jeszcze jutro coś skończą yy, i okej. Słuchajcie, przyszedł wtorek, dalej wody nie było. Ja użyłam suchego szamponu, ale już dla Was nie nagrywałam, bo nie czułam się dobrze, jak mam być szczera. Pomimo użycia suchego szamponu, te włosy wyglądały średnio. Ja spędziłam większość czasu w domu. Poszłam sobie tylko na spacer na łąki, co Wam pokazałam na Instastory.
żeby właśnie się przejść, dotlenić tam, gdzie wiedziałam, że nie spotkam ludzi i tam, gdzie po prostu nie będę się czuła niekomfortowo. A że wczoraj jeszcze miałam kilka rozmów telefonicznych, to też nie odczułam jakoś bardzo tego problemu, ale powiem Wam szczerze, że już wczoraj było to zgłaszane, że jest coś nie tak i kurczę, mieliśmy nadzieję, że naprawdę to zostanie rozwiązane jak najszybciej. Ale dzisiaj po prostu sytuacja się tak przeciągnęła i przelała się czara goryczy. Słuchajcie, godzina jedenasta, dwunasta w środę, a dalej nie ma wody. Czujecie ten klimat? Trzeci dzień nie ma wody. Ja się wkurzyłam, dzwonię po raz kolejny do spółdzielni i mówię, że coś tu jest chyba ostro nie tak, że jeżeli jest jakaś awaria, jakaś usterka, to powinna być podana informacja, że są prowadzone prace, że mogą być problemy z wodą. Kiedy ta w ogóle woda wróci? Proszę o jakieś konkretne informacje, bo przecież nie da się żyć bez toalety, bez korzystania z wody, bez gotowania, życie na wodzie butelkowej, problemie z codzienną toaletą e, i już nie mówię o myciu włosów, bo jeszcze pewnie jak jesteście pełnosprawni, to może jakoś umyjecie wody, włosy właśnie wodą z butelki. W moim przypadku to kompletnie odpada, bo byłoby to bardzo trudno technicznie do wykonania, więc byłam naprawdę zła, bo żebym wiedziała, że nie wiem, wody nie będzie tydzień, to bym sobie zaplanowała, że pójdę do Ali umyć włosy, czy też pójdę do dziadków się wykąpać i nie byłby to problem, tylko że po prostu musiałabym to zaplanować, bo jako osoba niepełnosprawna przy niektórych czynnościach potrzebuję pomocy i to jest oczywiste, że przy niektórych czynnościach jestem zależna od innych, więc muszę je szybciej zaplanować. Nie będę ukrywać, że staram się być naprawdę spokojna, kiedy dzwoniłam do spółdzielni, ale powiem Wam szczerze, było to niesamowicie trudne, ponieważ nie dość, że miałam wrażenie, że jestem traktowana jak jakiś natręt, który nie wiadomo o co się upomina, a kiedy właśnie mówię, że trzeci dzień nie ma wody, ile to potrwa, poproszę jakieś informacje albo proszę przysłać jakichś ekspertów, żeby coś z tym zrobili i naprawili sytuację. Bo słuchajcie, od dwóch dni była cisza. Pracownicy byli tylko w poniedziałek, we wtorek nikt tutaj się po piwnicy nie kręcił, nikt nie przyszedł, nikt nie sprawdził tej wody. To nie zgadnijcie, co usłyszałam. Że w sumie to przecież nikt ze sąsiadów się nie skarżył, więc o co mi w ogóle chodzi? Rozumiecie to? Ja, ja już nie będę tego komentować. Nie wiem, czy te informacje są prawdziwe, że nikt z sąsiadów nie zadzwonił. A, ale ja mówię, pani co, no okej, nikt nie dzwonił z sąsiadów, ale ja dzwonię, zgłaszam, że sytuacja jest nie w porządku, ja potrzebuję się wykąpać, potrzebuję do pracy się umyć i nie mogę sobie pozwolić na sytuację, że teraz będę czekać i nie wiadomo ile na bieżącą wodę, bo to jest po prostu już kuriozum sytuacyjne. I mówię, to ile mamy czekać? No nie wiem, proszę poczekać jeszcze kilka dni, a może proszę spróbować spuścić wodę.
Ja takie, co? I oczywiście można by było spuszczać wodę i myśmy to robili, słuchajcie, od dwóch dni, ale to wszystko idzie na licznik. I jeżeli spuszczacie wodę, a ona przez dziesięć piętnaście minut leci brudna i nie przestaje lecieć brudna, to jednak wam to cały czas bije po liczniku, a potem za taką wodę się płaci. I wiecie, ja tutaj nie jestem w żadnym sposobie żadnym Januszem. Nie chodzi o to, żeby teraz wszędzie szukać oszczędności i nie chcieć płacić. Ale słuchajcie, lać wodę na darmo, tylko po to, żeby ją lać. I jak to nie przynosi żadnych efektów, a potem za to płacić, to wydaje mi się to mocno dziwnym sposobem na naprawienie rur. I ja mówię, to przepraszam bardzo, ile mamy czekać na naprawienie tej sytuacji i ile czas mamy się nie myć? Już zapytałam po prostu, wiecie co, przez ten telefon wprost, bo byłam naprawdę już nie dość, że w szoku, to jeszcze byłam podirytowana i nie dowierzałam w cały kuriozum sytuacji, bo to było tak absurdalne dla mnie, że nawet mi się w głowie nie mieściło. I nagle usłyszałam, to ja mogę przysłać jakiegoś specjalistę, jak już tak bardzo pani zależy. Ja mówię, tak, bardzo mi zależy i proszę przysłać specjalistę, niech zobaczy. Może były jakieś prowadzone prace, może po prostu coś poszło nie tak. Przecież to jest ludzkie, to nie chodzi o to, każdy może popełnić błąd. Tylko chodzi o to, że jeżeli coś jest zgłoszone, że nie działa, no to chyba przydałoby się to sprawdzić, prawda? I słuchajcie, czekaliśmy dwie godziny na przyjście eksperta, ale w końcu przyszedł. Oczywiście na początek bardzo taka gadka, a co się u Państwa dzieje? Przecież wszystko jest w porządku, jak to nie ma wody? Takie wiecie, trochę umniejszanie inteligencji, jeżeli można to tak nazwać delikatnie, pomniejszanie problemu. I jak dopiero moja mama zaprezentowała, jak wygląda woda, to troszeczkę się pan speszył i poszedł do piwnicy. I słuchajcie, okazało się, że wystarczyło, że on przepłukał rury i po tam pół godzinie woda już była. Rozumiecie, to po pół godzinie woda była. I słuchajcie, nawet ten pan nie przyszedł i nie powiedział, że robota została skończona, teraz już jest wszystko w porządku, przepraszamy za przeciągającą się awarię. Nic, po prostu ani słowa, wyszedł z piwnicy i sobie poszedł. I tego <laughs> widziałyśmy. To było straszne, ale najważniejsze, że właśnie koło tej godziny szesnastej, szesnastej trzydzieści już woda była, więc ja od razu się wymyłam i ogarnęłam. Jeszcze musiałam troszeczkę guzika uspokoić, bo powiem Wam, że było małe zamieszanie, bo z jednej strony był ten facet od rur, z drugiej strony przyszedł dostawca z wodą, bo nie wiedzieliśmy, ile ta sytuacja się przeciągnie, nie wiedzieliśmy też, czy dzisiaj ktoś zostanie przysłany, bo to, że u nas spółdzielni powiedzą, że ktoś przyjdzie, słuchajcie, nie zawsze jest tego samego dnia i to jest właśnie ten problem. Więc Auchan zamówiłam zgrzewki wody i właśnie pan dostawca z Glovo przyniósł wodę i przy okazji zakupy. Więc jeszcze był pan dostawca, jeszcze przyszedł obiad zamówiony, bo nawet nie było, słuchajcie, jak gotować bez wody.
Więc już z tego wszystkiego zamówiliśmy sobie z mamą obiad i tu było takie zamieszanie i tyle obcych ludzi pukało do drzwi, że guzik był lekko zestresowany, bo on nie lubi obcych ludzi i nie lubi takich sytuacji, że ktoś wchodzi do mieszkania i był bardzo, bardzo właśnie taki przestraszony, więc jeszcze musiałam się troszeczkę z nim pobawić, spędzić czasu, żeby go uspokoić. I słuchajcie, to nawet dla zwierzaka jest problem, bo musiał dostawać wodę butelkową, bo kot też pije, tak jak my wszyscy. I przecież nie naleję kotu wody, która leciała, kiedy chciałam się dzisiaj myć. Słuchajcie, to była woda żółta i tłusta z piachem. Czujecie to? To po prostu było coś masakrycznego. Cieszę się, że udało mi się to załatwić. Jestem trochę zirytowana, że dopiero po dwóch dniach dopiero udało mi się to <laughs> załatwić. I że nie wiem, czy ktoś z naszej klatki tego nie zgłaszał, czy po prostu dał się spławić tekstem proszę poczekać, proszę poczekać. Tylko jestem ciekawa, ile by nam kazali czekać na wodę. Ja naprawdę nie chcę myśleć. U nas naprawdę czasami te wszystkie awarie się tak niesamowicie w czasie przyciągają. Słuchajcie, płaci się czynsz, płaci się fundusz remontowy, a naprawdę u nas w spółdzielni o nic nie można się doprosić. Wymiana żarówki na klatce jest problemem. Naprawa drzwi od klatki jest problemem. Wszystko jest problemem. Dlatego jestem bardzo zirytowana, bo kurczę, woda to jest taka rzecz, z której się korzysta nagminnie, cały czas w mieszkaniu. I trzeba się przecież myć, trzeba myć włosy, trzeba coś ugotować, napić się czegoś ciepłego i do tego wszystkiego trzeba wody. Już nie wspomnę o tym, że trzeba chociażby umyć naczynia, co też było problemem. I muszę przyznać, że była raz taka sytuacja, że właśnie była jakaś wymiana rur czy jakaś awaria, ale wtedy było powiedziane wprost, że ta naprawa będzie trwała chyba trzy czy cztery dni i że przez kolejne kilka dni woda może być okresowo brudna i tak dalej, ale człowiek był poinformowany, człowiek był przygotowany i mógł to sobie wszystko poukładać, a tutaj niestety ta sytuacja była strasznie, strasznie taka niejasna, strasznie kłopotliwa i przy okazji też właśnie powodowała, że ja dzisiaj nie mogłam nigdzie wyjść, nie mogłam pójść do banku na spotkanie, musiałam wszystko przekładać, nie wiedziałam, czy uda mi się nagrać dla Was film, mam kilka współprac i kilka rzeczy, które obiecałam, że zrobię i niestety nie mogłam dzisiaj tego wykonać i powiem Wam szczerze, że czuję się z tym bardzo źle, bo jak ja komuś daję słowo, że coś będzie zrobione, to chcę, żeby to było zrobione i staram się ze wszystkich sił i nawet jak takie sytuacje losowe ode mnie nie wynikają, to nie lubię sytuacji, kiedy właśnie umówię się do banku, a nie przyjdę na spotkanie, bo nie jestem w stanie. A akurat w moim banku jest tak głupio, że nie mam numeru do oddziału, a właśnie pani z banku do mnie dzwoni z takiej infolinii, na którą nie da się oddzwonić, bo dzisiaj sprawdzałam, ale na szczęście oddzwoniłam, więc ta pani wiedziała, że próbowałam się skontaktować. Potem do mnie oddzwoniła i przełożyłam to spotkanie na jutro.
I kurczę, miałam taką ochotę wczoraj nagrywać vloga, dzisiaj. No ale nic z tego nie wyszło. Jutro na pewno na-, będę nagrywać vloga. Jeszcze muszę dla Was nagrać jeden film na jutro, ale myślę, że zrobię to właśnie już jutro rano. Tylko że mam na dwunastą bank, więc będę musiała po prostu gdzieś tak dziesiąta trzydzieści sobie nagrać i zmontować i puścić render, jak pójdę do banku, bo potem jadę do koleżanki zrobić paznokcie, bo kurczę, już mi zaczęło odpadać. Dzisiaj jedyna dobra wiadomość bo jest taka, że nasze województwo jest w tej dobrej sytuacji i od dwudziestego szóstego, tak, od poniedziałku będą u nas te lepsze obostrzenia, więc salony fryzjerskie i kosmetyczne zostaną otwarte i też dzieci hybrydowo wrócą do szkół od jeden do trzy, więc to jest taki plus. Ale mimo wszystko właśnie cieszę się, bo w weekend mam pewne spotkanie i chciałabym mieć ładne paznokcie. Po drugie, słuchajcie, ja do Was mówię, pokazuję jakieś produkty. Nie chcę Wam pokazywać obdrapanych paznokci, bo to nie wygląda fajnie, no i zwyczajnie w świecie. Więc cieszę się, że jutro właśnie koleżanka zrobi mi paznokcie. I też nie chciałabym tego przykładać, więc cieszę się, że jestem już wymyta, wiecie, mam wymyte włosy, jutro tylko rano, poranna toaleta i mogę działać. I nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę, że mogę to dla Was nagrać. Tak u mnie wyglądały ostatnie dwa dni. W dodatku miałam mały rollercoaster emocjonalny, bo mam za sobą trudną, ale owocną rozmowę, z czego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Ale wiecie co? Ciepła kąpiel, kąpiel w soli, właśnie taki relaks w wannie, umycie włosów od razu poprawiło mi humor o tysiąc punktów, czuję się dużo lepiej, mam energię, mam zapał i to nie jest, że jest późno i że ten film wyjdzie mega późno, mam ochotę dla Was nagrywać i mam ochotę montować. Mam nadzieję, że dzisiejsza historia przypadnie Wam do gustu. Czekam na komentarze, czy Wy mieliście podobną sytuację. Wszystkim osobom wspierającym mnie zarówno na Patronite, jak tutaj na YouTubie bardzo dziękuję. Jesteście niesamowici. A jeżeli ktoś chce dołączyć do tego grona, to zapraszam serdecznie. Linki macie w opisie i jeżeli chodzi o Patronite'a, natomiast tutaj możecie też kliknąć koło przycisku subskrybuj, wspieraj. I tam progi są bardzo niskie, macie właśnie różne progi, różne nagrody, więc mam nadzieję, że coś do siebie dobierzecie. Zachęcam Was również do pozostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!